Witajcie słuchacze. Za nami odcinek zapoznawczy. Był odcinek z serii Drzwiami w nos o Pornei w latach siedemdziesiątych na pobudkę. Był też doktrynalny dotyczący służby od domu do domu. No i w kolejnym wideo pomyślałem, by połączyć doktrynę, nadal aktualną, z silnymi emocjami, jakie wzbudza w każdym zdrowym emocjonalnie człowieku, również oczywiście w Świadku Jehowy. Transfuzja krwi. Dopuszczalna czy niedopuszczalna z Bożego punktu widzenia? Opowiem Wam, o czym będę mówił, abyście ocenili, czy warto tak długo mnie słuchać. W tym materiale w pierwszej części oprzemy się na rzeczy dla mnie bardzo ważnej, więc co na temat transfuzji twierdzi Bóg w świetle fragmentów, jakie możemy przeczytać i w oparciu o sposób myślenia naszego Pana Jezusa. W drugiej części odpowiemy na pytanie, czy świadkowie od zawsze wierzyli, że nie wolno przetaczać krwi. No i potem chyba naprawdę coś mocnego, jakie skutki przyniósł zakaz transfuzji krwi. I porozmawiamy o możliwych scenariuszach. Nagrywam to drugi raz, bo za pierwszym razem nie byłem w stanie przeczytać do końca. Lecimy zatem. Na jakich głównych fragmentach, jakiej argumentacji opierają się świadkowie, jeśli chodzi o transfuzję? Czemu tego nie wolno? No twierdzą, że transfuzja jest pogwałceniem prawa danego Noemu, powtórzonego Mojżeszowi i finalnie powtórzonego też pierwszym chrześcijanom. Biblia owszem o wszystkim tym donosi, że nie wolno spożywać krwi. Można powiedzieć, że Bóg nakaz- nakazał w pigułce: powstrzymujcie się od krwi. Czy są jakieś wersety, które poruszają temat transfuzji? Oczywiście, że nie, bo w tamtych czasach no, nie było transfuzji. Kontekst zatem jest też oczywisty, że chodziło o spożywanie krwi w formie doustnej. Tak, tak, wiem, że żadnej krwi to żadnej krwi w rozumieniu braci, ale do tego też dojdziemy i ten przykład, który macie w głowie, że jak lekarz ci zabroni spożywać alkohol, to sobie go dasz do żyły, to też wam go wytłumaczę. Ale wracając. Czy ten zakaz spożywania krwi był bezwzględny i groził, groziła Izraelicie śmierć, gdy ją spożył? Nie. W Księdze Kapłańskiej siedemnaście piętnaście czytamy: Jeśli ktoś, jakaś dusza, czy to rodowity mieszkaniec, czy też osiadły przybysz, zje jakąś padlinę lub coś rozszarpanego przez dzikie zwierzę, to wypierze swe szaty i wykąpie się w wodzie i będzie nieczysty aż do wieczora. Potem będzie czysty. Pomyślisz, co ma piernik do wiatraka? Otóż padlina ma to do siebie, że jak idzie zwierz, padnie i dobrą chwilę poleży, to krew już nie jest w obiegu, ciało się wyziębia i krew krzepnieje. Krzepnie. Nawet gdybyśmy takiego zwierzaka rozcięli jak w uboju rytualnym, to po czasie krew po prostu nie wypłynie.
I Izraelita, jakiś osiadły przybysz, mógł zjeść takie mięso, jeśli poczuł głód. Zauważmy, że prawo nie regulowało tego jakoś szczegółowo, typu wiesz co, jak czujesz, że dojdziesz do domu na głodzie, to nie wolno ci tego zjeść. Ale jakbyś miał zasłabnąć z głodu, się przewrócić, o, to niech ci będzie, ty zjedz, a ja stracę. Nie ma takich rzeczy. I w sumie oprócz tych pouczeń przekazanych Noemu, w sensie nie jedz krwi, powtórzonego prawa, powtórzone prawo dane Mojżeszowi mówiące o tym samym, no i ten fragment z Dziejów Apostolskich, to nic więcej jako tako o spożyciu krwi w Biblii no nie ma. Jeśli chcielibyśmy wyciągnąć pochopny wniosek, jak zwykle, wyrywając jakieś myśli z kontekstu, odrywając je od pozostałych części prawa, tła historycznego i tak dalej, to moglibyśmy powiedzieć: żadnej krwi to żadnej krwi i nie drąż tematu. No niestety, nie z nami takie numery. Otóż, zakaz spożywania krwi to część prawa i to jest rzecz, którą chcę, żebyście mocno zrozumieli. Spożycie krwi nie było większym grzechem niż na przykład nieprzestrzeganie sabatu. Odwrotnie, za spożycie krwi, jak czytaliśmy, człowiek był nieczysty do wieczora i tyle. A jak złamał prawo sabatu, czyli pracował choć nie musiał, to nawet mógł stracić życie. Może Biblia mówi coś więcej o prawie, jeśli chodzi o sabat. Żebyśmy mogli wyciągnąć wniosek, czy yy, no, czasami te prawo można ominąć, czy nie można, skoro Izraelita mógł zjeść tą padlinę i nie być yy, za to zabity. No więc porozmawiajmy. Zamiast wymyślać koło na nowo i używać wymyślnej argumentacji, przyjrzyjmy się rozmowie Jezusa z faryzeuszami. Pan Jezus został oskarżony o nieprzestrzeganie sabatu, bo uzdrawiał. Pamiętacie? Mogli faryzeusze go zapytać wtedy. Gościu, musisz w sabat to robić i nas drażnić, skoro wiesz, jakie mamy do tego podejście. Jak ten człowiek choruje na puchlinę tyle lat, to może jeden dzień do jutra wytrzyma i nie pęknie, co? Co im powiedział Jezus? Zajrzyjmy do Ewangelii Łukasza czternaście od jeden do sześciu. Czytamy. Pewnego razu, gdy w sabat wszedł do domu jednego z władców spośród faryzeuszy, aby zjeść posiłek, oni uważnie go obserwowali. I oto przed nim jakiś człowiek chory na puchlinę. Jezus więc odezwał się do tych biegłych w prawie i do faryzeuszy, mówiąc: czy wolno w sabat leczy, leczyć, czy nie? Lecz oni milczeli. Wtedy ujrzawszy tego człowieka, uzdrowił go i odprawił. I rzekł do nich: Któryż z was, jeśli jego syn albo byk wpadnie do studni, natychmiast go nie wyciągnie nawet w dzień sabatu? I nie zdołali mu na to hardo odpowiedzieć.
Widzimy tutaj różnicę w rozumowaniu faryzeuszy i Jezusa. Sprawdźmy jeszcze jedną relację z podobną sytuacją. W Mateusza dwunasty rozdział czytamy: <clears throat> w owej porze Jezus szedł w sabat przez łany zbóż. Uczniowie jego zgłodnieli, zaczęli zrywać kłosy zboża i jeść. Widząc to, faryzeusze rzekli do niego: oto uczniowie twoi czynią coś, czego nie wolno wczynić w sabat. On im rzekł: czyście nie czytali, co uczynił Dawid, gdy zgłodniał on oraz jego ludzie, którzy z nim byli? Jak wszedł do domu Bożego i zjedli chleby przedkładania, coś, czego nie wolno było jeść jemu ani tym, którzy z nim byli, tylko kapłanom. Albo czy nie czytaliście w prawie, że w sabaty kapłani w świątyni tak traktują sabat, jak gdyby nie był święty, a pozostają niewinni? Ale mówię wam, że tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście jednak rozumieli, co to znaczy. Miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Nie potępialibyście niewinnych. Bo Syn Człowieczy jest Panem sabatu. Oddaliwszy się stamtąd, wszedł do ich synagogi. I oto człowiek z uschłą ręką. Zapytali go więc. Oni go zapytali, czy wolno leczyć w sabat? Żeby znaleźć powód do oskarżenia go. On rzekł do nich: któryż to człowiek wśród was, mający jedną owcę, jeśli ta wpadnie do dołu w sabat, nie chwyci jej i nie wyciągnie? A o ileż więcej wart jest człowiek niż owca? No, mi się wydaje, że to się samo komentuje. W chwilach, gdy zagrożone jest życie, czy było życie wtedy, i to nie tylko człowieka, również owcy i byka, prawo niejako było zawieszane. W tych dwóch fragmentach, przepraszam, w tych dwóch wersetach Jezus pyta ich, któryż to człowiek wśród was, faryzeuszy, nie uratuje owcy, gdy ta wpadnie do studni? Dlaczego tak się do nich zwrócił? Bo oni znali te zasady. Rozumieli, że można zawiesić prawo albo je ominąć, jeśli chodzi o ratowanie życia. Dalej. Czy Dawid jedzący chleby przedkładania nie mógł poczekać do następnego dnia? Umarłby z głodu? No nie umarłby, ale dobrze znał kochanego Boga, który, jak czytaliśmy, miłosierdzia chce, a nie ofiary. Gdyby to rozumieli nie tylko faryzeusze, ale również świadkowie, no wówczas nie potępialiby niewinnych. Myślę, że biblijnie nam się to klei na tę chwilę. Jedynie ktoś, kto chce ignorować fakty i kłócić się z Panem Jezusem, jak nadgorliwy Żyd w pierwszym wieku, to będzie bronił stanowiska, że krwi nie wolno pod żadnym pozorem przyjmować. To jest faryzejskie myślenie. No ale z racji, że ktoś, kto mnie słucha jako świadek, może mieć ciągle z tyłu głowy przykład, którego bardzo chętnie używa podczas studium zainteresowanym. Już wiecie, o który, który mam na myśli?
Kiedy w przeszłości studiowałem zainteresowanym lub rozmawiałem z ludźmi na temat transfuzji, to posługiwałem się takim przykładem. Czy gdyby lekarz zabronił ci spożywać alkoholu, to czy przyjąłbyś go sobie dożylnie? Uczcijmy to minutą ciszy. Jak teraz z boku patrzę na ten przykład, to wstyd mi, kiedy raz, za każdy raz, kiedy się nim posługiwałem. Jakbym dzisiaj studiował jako zainteresowany, załóżmy z kumplem świadkiem, to odpowiedziałbym mu tak. Wiesz co, słuchaj. A załóżmy, że ten lekarz to twój dobry znajomy. Masz coś z wątrobą albo ciśnieniem, zabronił ci kategorycznie pić alkoholu. Pojechaliście razem na wakacje. Nie wiesz jak, ale podczas jakiejś wycieczki, jak sierota się przewróciłeś, nabiłeś na brudne szkło leżące na ziemi. Noga boli cię okrutnie, dookoła nikogo oprócz was. Dzwonicie po karetkę, o niestety ona będzie za jakiś czas, więc co robić? Lekarz mówi, obmyję ci ranę i zrobię ci opaskę uciskową. Ale czym to umyć? Na szczęście, jak to na wczasach, twój znajomy lekarz pije po kryjomu przed tobą, żeby ci nie robić na smak. Wyciąga z plecaka wódkę, no jak myślisz, co robi? Poleje sobie i będzie patrzył dla rozrywki, jak cię boli? Raczej kazałby ci zrobić dużego łyka, abyś się nieco znieczulił, bo zaraz będzie piekło. Po czym odkaża ci ranę i robi opaskę. Albo jakby cię strasznie bolało i powiedziałbyś, daj łyka, bo nie wytrzymam. To co by zrobił? Albo jakbyś ty wtedy powiedział do niego, kiedy on chce ci zdezynfekować tę ranę. I prawdopodobnie, no niestety, jak ci będzie dezynfekował, to jakaś tam część alkoholu może przeniknąć do organizmu. A ty na to wtedy mówisz, oj nie, przecież powiedziałeś, że nie mogę przyjmować alkoholu, bo mam problem z wątrobą. No myślę, że w niecenzuralnych słowach mógłby cię przywołać do porządku i żebyś nie, nie robił z siebie półgłówka dalej. I teraz jest bardzo ważne pytanie. Czy ratując ci życie, ten lekarz sprzeniewierzyłby się własnym zasadom i radom, jakich ci udzielił wcześniej? Co byś odpowiedział zainteresowanu, gdyby, zainteresowanemu, gdyby to on opowiedział ci taką alternatywną historyjkę do tej swojej książki? Nie interesuje mnie, jakiej dalszej pokrętnej logiki byś użył. Bóg nie chce ofiar z ludzi, a co myśli o nakazach i zakazach i przestrzegania Jego prawa, to nam pokazał przez Chrystusa. A On jest naszą głową i z Nim się mamy nie kłócić. Jeszcze jeden przykład podam. Jeśli jesteś yy, może świadkiem, nie świadkiem, no, zgadzasz się z tymi naukami, to być może pomyślisz, że pomijam celowo zasadniczą dla ciebie sprawę co do tego, czy człowiek służy Bogu dla nagrody, czy z serca. To jest tak zwana kwestia sporna, nie? Jak to było z Hiobem, pamiętacie? Hiob stracił rodzinę, cały majątek, no i nie złorzeczył dalej Bogu.
W końcu szatan powiedział: skóra za skórę i wszystko, co człowiek ma, da za swą duszę. Pozwól mi go dotknąć, a zobaczymy, czy nie będzie cię przeklinał prosto w twarz. Hiob został porażony trądem. Według świadków nieprzyjęcie transfuzji zahacza o kwestię sporną wysuniętą przez szatana i nie przyjmując krwi, zadajemy kłam twierdzeniu szatana, że człowiek wyprze się Bożego zwierzchnictwa, gdyby miało go, miał stracić życie, czy gdyby miało go coś złego spotkać. No, z tego, co ja przeczytałem, to Hiob został oceniony jako prawy człowiek dlatego, że pomimo cierpień nie złorzeczył Bogu, a nie dlatego, że nie chciał sobie pomóc. Czy gdyby Hiob podrapał się w miejscu swędzenia, albo robił sobie okłady z jakichś bandaży, to czy zostałoby mu to poczytane za grzech? No co za bzdura. Gdyby żył dzisiaj i załóżmy miał reumatyzm, a nie trąd, to jego lojalność polegałaby na tym, że nie poszedłby się leczyć? Czy dlatego, że pomimo bólu nie złorzeczył Bogu? Dla mnie to jest najgorsza możliwa manipulacja, jak się na to powołujemy. Świadkowie mają w zwyczaju mówić, że niektóre nauki uwłaczają Bogu, przedstawiają Go jako kogoś okrutnego i nieczułego. A w jaki, jaki sposób zdrowy emocjonalnie człowiek, który ma dzieci i potrafi je kochać niedoskonale, ma patrzeć na Boga, który każe mu patrzeć, jak umiera jego dziecko, a sam przedstawia się jako Bóg miłości? Rozumiecie absurd? Podobnym absurdem jest kwestia frakcji. Dosłownie dwa zdania pozwólcie, bo więcej nie ma sensu się rozwodzić nad tym nawet. Krwi nie oddajemy ani nie magazynujemy własnej, bo jest napisane, że masz wylać krew na ziemię. No tak, ale nie widzimy nic przeciwko i chętnie przyjmujemy frakcje krwi, które są wyprodukowane z magazynowanej krwi honorowych dawców krwi. No, to były było parę sekund ciszy dla tej logiki. Teraz przejdźmy do kolejnej części. Czy zawsze jako świadkowie mieliśmy takie faryzejskie podejście do prawa i Boga i tak pokrętną logiką się posługiwaliśmy? W pytaniach czytelników, gdzie choć błędnie argumentowano, że transfuzja jest zła, to zobaczcie, co tam napisano w ostatnim punkcie. Ja tam linki do tych strażnic wam w opisie dam oczywiście. Będą po angielsku, jak wrzucicie sobie w translator, to skumacie sens.
Czytelnicy pytali w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Czy mamy zatem dojść do wniosku, że Świadkowie Jehowy sprzeciwiają się stosowaniu przez ludzi transfuzji? To było, to było pytanie na końcu artykułu, no bo bracia tłumaczyli, dlaczego transfuzja jest B. Co bracia odpowiedzieli na to? To byłby błędny wniosek. Świadkowie Jehowy nie sprzeciwiają się stosowaniu przez ludzi transfuzji, ale dają każdemu prawo do samodzielnego decydowania o tym, co może robić. Izraelici czuli się zobowiązani do przestrzegania prawa Bożego, zabraniającego spożywania mięsa z zakrzepłą krwią, ale mimo to nie mieli nic przeciwko temu, by robili to ludzie spoza organizacji Bożej, a nawet dostarczali niewykrwawione tusze osobom postronnym, które i tak regularnie jedli, którzy i tak regularnie jedli takie rzeczy. Każdy sam decyduje i ponosi odpowiedzialność za swój postęp. Świadkowie Jehowy poświęcają swoje życie Bogu i czują się związani Jego słowem, a mając to na uwadze, indywidualnie decydują o swoim osobistym postępowaniu i ponoszą za to osobistą odpowiedzialność przed Bogiem. Osobistą odpowiedzialność przed Bogiem. Zauważyliście? Trochę to tłumaczenie mnie zirytowało. Wiecie dlaczego? Bo tutaj oni się, oni się powołują na ten przykład, że chociaż Żydzi sami nie jedli takiej, takiej padliny, czyli mięsa z zakrzepłą krwią, to dawali je innym, tak? No a przecież przeczytaliśmy wcześniej w Kapłańskiej siedemnaście piętnaście, że jak nie mieli nic innego do jedzenia, byli głodni, to mogli to zjeść. Więc na tym polega właśnie manipulacja. Na posłużenie się jednym fragmentem pisma, chociaż on nie potwierdza tego, co ty, jako, nie potwierdza tezy, jaką wysnułeś. No tak czy siak, yy, gdy była mowa, że każdy ponosi odpowiedzialność osobistą przed Bogiem, to świadczy o tym, że nikogo nie sądzono na tamten czas z powodu transfuzji i rzeczywiście tak było. Jedyne co, to ktoś taki mógł stracić przywilej na przykład. No ale w miarę jak, <clears throat> przepraszam, rósł kult niewolnika, to ta doktryna o transfuzji stawała się coraz bardziej radykalna. Strażnicy z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Uwaga. Jeden ze świadków twierdzi, że należy do ostatka, a niedawno udał się do szpitala i dobrowolnie przyjął krew. Czy powinno się tej osobie pozwolić spożywać symbole chleba i wina w czasie pamiątki? Chodziło o siostrę. Jaka jest odpowiedź, braci? Oczywiście żałujemy wraz z wami, że ta siostra, która podaje się za jedną z namaszczonych, dobrowolnie przetoczyła krew podczas pobytu w szpitalu. Wierzymy, że zrobiła coś złego wbrew woli Bożej. Uwaga, jednak zborom nigdy nie polecono wykluczać tych, którzy dobrowolnie przyjmują transfuzję krwi lub ją zatwierdzają.
Co, zaskoczeni, jak kiedyś na to patrzono? Zauważcie, że tutaj już nie ma mowy, tak jak w pierwszym artykule ktoś mógł powiedzieć, a, ale tu chodziło, że my nie mamy nic przeciwko, żeby ludzie spoza zboru e, przyjmowali krew. Ale tutaj wyraźnie jest napisane. Zborom nigdy nie polecono wykluczać tych, którzy dobrowolnie przyjmują transfuzję, a wykluczyć można tylko braci ze zboru, a nie osoby spoza organizacji. Myślę, że to jest oczywiste. No cóż, ale spokojnie, wierny niewolnik przechodził z ciemności do zdumiewającego światła. I co z tego wynikło? Teraz myślę, że się zagotujecie troszkę. W sześćdziesiątym pierwszym uregulowano tę kwestię. Oczywiście dla mnie pomysł, że to pytania czytelników, no, jest śmieszny. Chyba że czytelnik to też członek ciała kierowniczego, więc w sumie się zgadza. Tak czy siak. Strażnica tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok. Pytanie. Czy biorąc pod uwagę powagę przetoczenia krwi do organizmu ludzkiego, naruszenie Pisma Świętego w tym zakresie, czy to spowoduje wykluczenie ochrzczonego brata, który przyjął krew? Tak wam to przeczytałem, myślę, bardziej po polsku niż jest z tłumaczenia. Jaka jest odpowiedź? Natchnione Pismo Święte odpowiada tak. Nie, nie przeczytałem tego źle, za chwilę wam pokażę. Mniej więcej w połowie pierwszego wieku chrześcijańskiego, chrześcijańskiego dwunastu apostołów Chrystusa spotkało się z innymi dojrzałymi przedstawicielami zboru jerozolimskiego, aby ustalić, jaki powinien być biblijny wymóg przyjmowania nieżydów do zboru chrześcijańskiego. O tym, że te zdanie pierwsze przeczytałem z dobrym y, tonem i akcentem, że natchnione Pismo Święte odpowiada tak, świadczą dalsze słowa artykułu. Tak więc dla wszystkich wierzących chrześcijan dekret apostolski pod przewodnictwem Świętego Ducha Bożego głosił, że wśród rzeczy koniecznych dla nich jest zachowanie się wolnymi od krwi i od rzeczy zabitych bez spuszczania ich krwi. Po latach decyzja ta nadal obowiązywała chrześcijan zgodnie z Dziejami dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. Decyzja ta nigdy nie została odwołana, ponieważ została dana przez Boga i nadal obowiązuje dzisiejszych chrześcijan, którzy są oddanymi, ochrzczonymi, wierzącymi, wiernie podążającymi śladami Jezusa Chrystusa, który urodził się jako Żyd ponad tysiąc dziewięćset lat temu. Widzicie tę no, chamską manipulację? Wielce teraz się powołują na fakt, że Jezus był Żydem, a my go naśladujemy, a on nie jadł krwi i tego, co uduszone. Ale jakby przeoczają fakt, że przecież o tym rozmawiał z faryzeuszami. Przecież on dokładnie takie podejście do prawa wyrzucił faryzeuszom, że bardziej się trzymali litery prawa, niż patrzyli na człowieka. I Pan wykazał faryzeuszom nadgorliwość i że nakładają na ludzi brzemiona, których nie są w stanie znieść i nieść, a które no, nie wynikają właśnie z prawa Bożego, że to nie jest żaden nakaz. Dla mnie to jest po prostu neojudaizm, jak niedawno trafnie określił to mój znajomy z Anglii. Pozdrawiam cię serdecznie. Podkręcamy emocje?
Wyobraź sobie, że żyjesz jako dorosły człowiek w latach pięćdziesiątych, masz dwójkę dzieci. Niestety dzieci są chore na chorobę, którą leczy się transfuzją krwi. Na przykład niech będzie anemia. Złożyło się, że jedna z twoich córek potrzebuje transfuzji w roku pięćdziesiątym ósmym. Decydujesz się na nią, jednocześnie wiedząc, że stracisz przywilej, bo już takie były wtedy wytyczne. No ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Nikt nie patrzy na ciebie z góry, że się na to zdecydowałeś. Operacja się udała, operacja, przetoczenie się udało, dziewczynce jest lepiej. Przy wyjściu ze szpitala twoja matka, czyli babcia córki, stoi z kwiatami, może jakimś torcikiem, balonami, a za nią kilkunastu przyjaciół ze zboru. Niespodzianka! Łzy szczęścia ci lecą po policzkach. Masz prawdziwych przyjaciół, którzy cię rozumieją i cieszą się razem z tobą. Nadszedł rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi. Twoja druga córka również potrzebuje transfuzji. Pamiętaj jednak, że od roku obowiązuje zakaz transfuzji, który jeśli złamiesz, może, do, może doprowadzić do twojego wykluczenia. Kochasz tę drugą córkę tak samo jak pierwszą, więc robisz to samo. Ratujesz jej życie. Jednak, jaka jest różnica? Po wyjściu ze szpitala poza żoną nikt na ciebie nie czeka. Nie ma kwiatów, nie ma wsparcia. Może dzwoni jeden czy drugi brat, ale raczej po kryjomu, bo nie chcą oficjalnie mieć współudziału w twym, no, grzesznym postępowaniu, jak już wierzą od roku. Kiedy emocje opadły, minął pewien czas i zostałeś wezwany do pokoiku. Starsi przekonują cię biblijnie, posiłkując się świeżą literaturą, że zrobiłeś źle i miotają się, bo jeszcze rok temu nie prowadzili takich trudnych rozmów i w ogóle wierzyli inaczej. Tutaj pasuje cytat z Orwella. Partyjny inteligent wie, kiedy powinien zmienić swoje wspomnienia, a zatem w pełni się orientuje, że przekręca fakty. Równocześnie jednak dzięki dwójmyśleniu święcie wierzy, iż prawda nie została pogwałcona. No idealnie to pasuje tutaj. Wracając do przykładu. Ostatecznie ci bracia czekają na okazanie przez ciebie skruchy za uratowanie dziecka. Dramat. Lub przynajmniej przyznanie ze smutną miną, że wiesz, że zrobiłeś źle, ale jako słaby człowiek uratowałeś dziecko? No nie przechodzi ci to przez usta. Komu normalnemu by to przeszło przez usta? Mówisz, że nie zgadzasz się z nowym światłem. Po pewnym czasie zostajesz za to wykluczony.
Kochani, apel. Panowie i panie, panie i panowie. Jeśli wierzycie, że transfuzja jest kwestią sporną, w której musicie okazać lojalność Bogu, inaczej nie zmartwychwstaniecie, bo, bo nie. Jesteście zdecydowani umrzeć. Wiecie co, jak chcecie swoim odejściem pozbawić kogoś matki, żony, ojca, męża, pozbawić kogoś syna, córki, może babci, może dziadka. Nie rozumiem tego, ale no muszę uszanować. Macie wolną wolę. Możecie dalej nosić swoje oświadczenie w portfelu, żeby w razie wypadku związać lekarzom ręce. Ale nie potrafię o tym spokojnie mówić, jeśli chodzi o dzieci. Załóżmy, że jesteś młodą matką lub ojcem i masz dziecko w wieku między trzy a pięć lat. Już potrafię mówić i dużo rozumie. Przyznaj, że dopiero od kiedy pojawiło się dziecko w twoim życiu, to pojąłeś, jak silnym uczuciem jest miłość, czy nie? Być może dopiero teraz rozumiesz, jakimi piękny, pięknymi uczuciami Bóg darzy swoje dzieci. Gdybyś mógł, to dałbyś się pociąć i solić, byleby twoje dziecko było bezpieczne i szczęśliwe. W jaki sposób chciałbyś się pożegnać z takim brzdącem, który nie rozumie, dlaczego jest chory? I pyta ciągle, ale czemu? Czemu mnie boli? Czemu tutaj muszę być, w sensie w szpitalu, a nie w domku? Co mu powiesz? No on łyknie w tym wieku raczej wszystko, ale spróbuj się wczuć w sytuację. Wyobraź sobie, że patrzysz w jego zapłakane oczy i co powiesz? Powiesz mu, że teraz zaśnie, a kiedyś wstanie i kiedyś będziecie szczęśliwi? No co mu powiesz? Do widzenia? Dobranoc? Ale dlaczego, mamo? No co na takie pytanie odpowiesz? Bo Bóg, który cię kocha, tego chce, bo jest miłością? Obudźcie się, ludzie. Obudźcie się teraz, bo gdy dojdzie do tej makabrycznej sytuacji, to możecie być pewni, że starsi Komitet Łączności ze Szpitalami będzie was wspierał w decyzji, by krwi sobie czy dziecku absolutnie nie przetoczyć. I nie myśl, że ciebie to nie dotyczy. Każdy, który znalazł się w takiej sytuacji, myślał tak samo, że to się pewnie nigdy nie wydarzy, a stało się. Oj, kochani, uwierzcie, że po zniszczeniu swojej dyspozycji co do krwi i po spaleniu papierka dotyczącego twojego dziecka, poczujecie mega ulgę. Ja gdy zniszczyłem swoje dyspozycje i poczułem, że po zmianie stanowiska mogę być teraz dla moich dzieci ojcem, którego chcą mieć, a więc takiego, co zrobi dla nich wszystko, by je chronić, dopiero poczułem się spokojny i po prostu jakby ktoś ze mnie ściągnął jakiś ciężar. Dosłownie.
Jak to było? Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Mhm. Odnosząc się do transfuzji, ja się czuję wyzwolony i tego samego wam życzę. Dzielcie się tym wideo, jeśli uważacie, że argumentacja, jak i podane przykłady są trafione i godne polecenia. Kto wie, czy ktoś słuchający tego wideo nie stanie w takiej patowej sytuacji za parę lat. Daj Boże, żeby wtedy przypomniało mu się cokolwiek z tego nagrania i aby okazał się, wte-, okazał się wtedy w rozumieniu świadków grzesznikiem lub człowiekiem bez wiary. Nie bądźcie bardziej prawi niż Bóg, bo możecie wypaczyć Jego miłość do was. Do usłyszenia raczej w nadchodzącym tygodniu. Oj, bo muszę się trochę odmóżdżyć, oderwać. To są trudne tematy. To, że widzicie wideo ma tam dwadzieścia parę minut. No, dwadzieścia minut nie trwa złożenie tego wszystkiego. No, także dzięki. Do usłyszenia w następnym. Cześć.